Na Puls Dnia zaprasza Weronika Szymańska.
Minęła 21. Dobry wieczór. Zobaczmy, o czym dziś powiemy. Szpital polowy na MTP. Miasto czeka na sygnał wojewody.
Jeszcze nie ma ostatecznej decyzji, ale chcemy być przygotowani na różne scenariusze.
Koszt tutaj dla targów zrobienia tego jest na poziomie około 2 milionów 100 tysięcy złotych.
Dobowy rekord zakażeń w Wielkopolsce. Jacek Jaśkowiak komentuje głośne nagranie sprzed szpitala.
Takich idiotów, którzy takie filmy wrzucają, tak, po prostu uważam, że należy karać i to naprawdę bardzo stanowczo.
Ponad 500 polowych łóżek dla chorych na COVID-19 pacjentów. To już niemal pewne. Na MTP powstanie szpital tymczasowy. Miasto deklaruje, że może go postawić nawet w 10 dni, ale na razie czeka na zielone światło wojewody. A to może się pojawić niemal w każdej chwili. Mateusz Menkina.
Jeszcze nie tak dawno właśnie tutaj, za moimi plecami w pawilonie numer 7A odbywały się m.in. targi czy kawaliada. Teraz hale targowe posłużą jako tymczasowy szpital. To już niemal pewne, tak zwany czteropak, czyli pawilony 7, 7A, 8 i 8A niebawem zamienią się w szpital polowy.
To prawda, jeszcze nie ma ostatecznej decyzji, ale chcemy być przygotowani na różne scenariusze, również ten dotyczący utworzenia dużego szpitala, który odpowiadałby mniej więcej wielkością tego, którym dysponujemy tutaj obecnie.
Podobny szpital tymczasowy powstaje także na Stadionie Narodowym w Warszawie. Ma pomieścić 500 pacjentów zakażonych koronawirusem.
Pan premier Morawiecki wydał polecenie dotyczące przygotowania planów budowy szpitali tymczasowych w każdym mieście wojewódzkim.
Według zapowiedzi prezydenta Jacka Jaśkowiaka szpital na MTP może powstać nawet w 10 dni. Rolą miasta ma być udostępnienie hal targowych, wyposażenie ich w niezbędne łóżka, a także zapewnienie aparatury z tlenem dla pacjentów.
Nie będziemy tego szpitala prowadzić. Zakładam, że to już jest kwestia odpowiedzialności pana wojewody. No i być może tutaj ministra obrony narodowej, być może wojsko się w to zaangażuje i takie polowe szpitale będą prowadzone również przez wojsko.
Bo już w ubiegłym tygodniu w programie Otwarta Antena zastępca prezydenta Poznania Jędrzej Solarski zwracał uwagę, że sama budowa szpitala na MTP nie będzie problemem.
Pytanie, kto będzie go obsługiwał? Przecież nam dramatycznie brakuje lekarzy, personelu pielęgniarskiego, medycznego, więc co z tego, że postawimy szpital polowy?
Prezydent Jaśkowiak podkreślał także, że szpital na MTP to tylko rozwiązanie tymczasowe.
Jego budowa będzie kosztować miasto ponad 2 miliony złotych, ale wojewoda zapewnił, że rząd zwróci te pieniądze. Tymczasem politycy Koalicji Obywatelskiej proponują utworzenie covidowego szpitala w Gnieźnie. Tam akurat kończy się budowa nowego szpitala.
W Wielkopolsce możemy uruchomić od ręki 200 łóżek. Proszę nie działać politycznie. Zdrowie Polek i Polaków jest ponadpolityczne, a szpitale powinny być udostępniane w trybie pilnym.
Tyle, że zdaniem rzecznika wojewody wielkopolskiego 200 łóżek nie wystarczy. Szpital tymczasowy powinien być znacznie większy.
To ten projekt jest celowany w takie miejsca, które są w stanie zapewnić o wiele większą liczbę łóżek, aniżeli 200. Tutaj chodzi też oczywiście o to, aby szpital w Poznaniu był odciążony. I chodzi o duże projekty, naprawdę duże projekty.
Obecnie w całej Wielkopolsce utworzonych jest ponad 1200 łóżek dla pacjentów z koronawirusem. Wolnych łóżek zostało niecałe 400. Mateusz Menkina, Puls Dnia.
O planach budowy szpitali polowych, ale też o trudnej sytuacji Polskiej Służby Zdrowia w obliczu epidemii rozmawiałam dziś z profesorem Andrzejem Matyją, szefem Naczelnej Izby Lekarskiej. Zobaczmy teraz fragmenty otwartej anteny.
Ja myślę, że każde rozwiązanie, które ułatwi nam hospitalizację dla naszych pacjentów potrzebujących, jest dobrym rozwiązaniem. Tylko że mam także wrażenie, że te szpitale, one powinny służyć tym najmniej potrzebującym w sensie naszych działań lekarskich.
Mamy pełne szpitale, mamy kolejki karetek czekających na to, żeby dowieźć pacjentów potrzebujących pomocy. Czy wobec tego takie rozwiązanie będzie skuteczne? To jest konieczność pańskim zdaniem?
Polski system opieki zdrowotnej jest w tragicznym momencie. Stał się niewydolny i niewydolny stał się zarówno w stosunku do pacjentów z COVID-19, ale pokazał także wszelkie niedostatki związane z leczeniem pozostałych chorych. Ta dostępność i niewydolność tego systemu, ona była wielokrotnie przez nas zgłaszana. To, że karetki jeżdżą od szpitala do szpitala, to nie jest wina ratowników, kierowców tychże karetek czy lekarzy. To jest wina systemu.
Sytuacja z dzisiejszego dnia. Przyjaciółka moja została zawieziona do szpitala greckiego z dusznościami. I tam w szpitalu nie pobrano jej żadnych badań, niczego. A nawet lekarze się zapytali, czy tam ci, którzy to prowadzą, czy pani chce zostać w szpitalu, czy nie. No ludzie, o czym my mówimy?
No, trudno o komentarz, jeżeli się nie zna szczegółów. Być może ta osoba nie wymagała hospitalizacji, a w tej chwili naprawdę, proszę mi wierzyć, liczy się Liczą się każde ręce do pracy, liczy się każde wolne miejsce, każde wolne miejsce na respiratorze, bo mogą być naprawdę chorzy, którzy tego będą wymagać.
1186 nowych potwierdzonych przypadków koronawirusa w Wielkopolsce, w Polsce ponad 9 tysięcy. Czas na codzienny raport Ministerstwa Zdrowia. W ciągu ostatniej doby w kraju zmarło 107 osób zakażonych koronawirusem, w Wielkopolsce 5. Najwięcej przypadków w naszym regionie testy potwierdziły w powiecie poznańskim 431, w samym Poznaniu 270. Większość tych osób, które otrzymały w ciągu ostatniej doby pozytywne testy na obecność SARS-CoV-2, przebywa w izolacji domowej. 7 osób jest hospitalizowanych. W Polsce w szpitalu hospitalizowanych osób przybyło 9 tysięcy. Pod respiratorami przebywa obecnie 725 osób. Od kilku dni w sieci krąży nagranie, na którym widać karetki stające pod szpitalem przy ulicy Szwajcarskiej. Film zdobywa coraz większą popularność. Autor twierdzi, że karetki pod szpital przyjeżdżały puste. A sprawie przygląda się nasza reporterka Ewelina Dernoga. Ewelino, dzisiaj o tym filmie między innymi mówił prezydent Jacek Jaśkowiak podczas swojej konferencji prasowej. Czy wiemy coś więcej? Jaka to była sytuacja? Czy rzeczywiście te karetki przyjeżdżały puste?
Na razie wiemy, że autorem nagrania był prawdopodobnie mężczyzna pracujący na pobliskiej budowie. Stamtąd filmował wejście, jedno z wejść do szpitala przy ulicy Szwajcarskiej. Na tym nagraniu widać właśnie, że podjeżdżają pod szpital karetki, z których wysiadają służby medyczne i nie wyprowadzają żadnych pacjentów właśnie do szpitala. W związku z tym filmik zdobył ogromną popularność wśród osób negujących w ogóle istnienie pandemii, negujących istnienie koronawirusa jako dowód na to, że skoro karetki pacjentów do szpitala nie przywożą, to koronawirusa nie ma i jest to tylko wymysł. Właśnie do tej sytuacji w trakcie dzisiejszej konferencji prasowej odniósł się prezydent Jacek Jaśkowiak, który twierdzi właśnie, że publikowanie takich filmików jest szkodliwe. Posłuchajmy, dlaczego i jakie konsekwencje według prezydenta Jacka Jaśkowiaka powinny być wobec takich osób publikujących takie nagrania wyciągnięte.
Ja mam nadzieję, tak, że organy państwa podejmą działania w stosunku do takich osób, które rzucają takie fałszywe oskarżenia. No bo z jednej strony jestem oczywiście zwolennikiem wolności słowa, natomiast Również musimy sobie poradzić z tym, by w tej przestrzeni publicznej, by do państwa, tak, do dziennikarzy nie docierały tego typu rzeczy, żeby w ten sposób nie wprowadzano w błąd opinii publicznej, bo to może kosztować tak naprawdę życie ludzkie. Co więcej, dzisiaj, proszę państwa, powinniśmy robić wszystko, by docenić pracę tych, którzy narażają życie, zdrowie, którzy pracują naprawdę w trudnych warunkach. Mam tu na myśli lekarzy, mam tu na myśli ratowników medycznych, pielęgniarki i takich idiotów, którzy takie filmy wrzucają. Tak? Po prostu uważam, że należy karać i to naprawdę bardzo stanowczo.
Prezydent Jacek Jaśkowiak tutaj w ostrych słowach skomentował tę sytuację, a to ze względu na to, że musimy pamiętać, iż to wejście, które przez pracownika budowy zostało sfilmowane, jest wejściem, które nie służy do przetransportowywania tam pacjentów. Pacjenci przywożeni przez służby medyczne, przywożeni przez karetki do szpitala są transportowani zupełnie innym wejściem z innej strony szpitala. A musimy także pamiętać o tym, że karetki jeżdżące na sygnale w obecnej sytuacji mogą przewozić nie tylko chorych na COVID-19 pacjentów, ale także krew oraz tak potrzebne osocze, o które cały czas apelują władze szpitala, o które apelują lekarze, osocze ozdrowieńców, które pomaga osobom chorym na COVID-19 właśnie w powrocie do zdrowia.
Te szczegóły to była Ewelina Dernoga. A to jeszcze nie wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Zobaczmy, o czym powiemy w drugiej części podsumowania wydarzeń dnia. Nagłe zakażenia personelu szpitala przy Krysiewicza.
9 osób z personelu zakażonych.
Ograniczenia w pociągach i mniej lotów z Ławicy.
Mówimy tu o 60% spadku połączeń.
Deweloper zburzył zabytkowe magazyny portu rzecznego.
Mamy nadzieję, że ten deweloper zostanie potraktowany z całą surowością prawa.
Będą wyciągnięte konsekwencje prawno-egzekucyjne.
Wczoraj jeden z chirurgów, dziś kolejni lekarze. Ognisko koronawirusa wykryto w szpitalu dziecięcym przy Krysiewicza. Kilkudziesięciu pacjentów przeszło testy. Na razie nie wiadomo, ile osób mogło się zakazić. Szpital czeka na wyniki badań. Posłuchajmy, co o tej sytuacji mówi rzeczniczka placówki Urszula Łaszyńska.
Zmienia się z godziny na godzinę ta sytuacja. Jeszcze wczoraj mieliśmy informację i świadomość o tylko jednym lekarzu z dodatnim wynikiem w kierunku COVID, a dzisiaj już wiemy, że mamy 9 osób z personelu zakażonych w różnych oddziałach. To nie tylko chirurgia, bo na samej chirurgii mamy 5 lekarzy z wynikiem dodatnim na ten moment.
W związku z tym na chirurgii mamy ognisko zakażeń, dlatego też wstrzymaliśmy przyjęcia planowe i ostre na oddział chirurgii, natomiast cały czas przyjmujemy pacjentów w trybie ambulatoryjnym. Ci pacjenci, których mamy aktualnie na oddziale, nie zostają nigdzie odesłani, tylko my świadczymy cały czas tę usługę i oni zostaną sukcesywnie wypisywani do domu. Jedyną taką jeszcze istotną jest to, że na oddział laryngologii również wstrzymaliśmy przyjęcia planowe. Co jest bardzo istotne, to to, że właściwie za godzinę ta cała moja wypowiedź może być nieaktualna, bo to wszystko rzeczywiście zmienia się jak w kalejdoskopie. Kilkudziesięciu pacjentów znowu rano zostało poddanych wymazom, czekamy na wyniki testów.
Z powodu epidemii sporo zmieniło się też dla podróżujących samolotami czy pociągami. Lotnisko Ławica liczy straty i zwalnia część załogi, a koleje wielkopolskie próbują uniknąć cięć w rozkładzie jazdy, choć w zamian uruchamiają krótsze pociągi.
Prosimy o respektowanie obowiązujących zasad.
Na Ławicę obowiązuje jedno wejście i tu mamy mierzoną temperaturę. Ale to nie jedyne zmiany związane z pandemicznymi obostrzeniami na lotnisku.
Decyzje linii lotniczych postępują w sposób bardzo nagły, czasem z dnia na dzień, co do tego, w jaki sposób kształtują swoją siatkę połączeń.
Jedną z takich decyzji jest przesunięcie połączenia do Manchesteru, które ruszy dopiero na wiosnę.
Ci najemcy mają też trudną sytuację, tak jak całe lotnisko. I tutaj oczywiście następowały rozmowy, porozumienia co do kwestii umów.
Negocjacje Ławica prowadziła też z załogą lotniska. Część zwolniono, innym zaproponowano okrojenie czasu pracy. To efekt mniejszej liczby połączeń i pogarszającej się kondycji finansowej spółki.
Bo mówimy tu o 60% spadku połączeń.
Tę samą liczbę połączeń udało się utrzymać za to kolejom wielkopolskim, choć są obsługiwane krótszymi pociągami niż poprzednio.
Dzięki czemu mamy także tabor, który może pozostać w tak zwanej rezerwie.
Teraz te pociągi mogą być wsparciem dla najbardziej zatłoczonych linii. Czy rzeczywiście są zatłoczone? Sprawdzają konduktorzy.
Najczęściej to jest kierownik pociągu, bądź też tylko konduktor. To jest cały czas liczenie, ile pasażerów jest, ile chce wsiąść, ile wsiadło.
Pociągami Kolei Wielkopolskich, zgodnie z przepisami, może teraz jednocześnie podróżować nie więcej niż 30% maksymalnej liczby pasażerów. Bartosz Bartkowiak, Puls Dnia.
Sezon poznańskiego roweru miejskiego będzie wydłużony i wszystko przez pandemię. Zapraszam Państwa na wtk.pl, bo tam piszemy właśnie o tej sprawie. Prezydent Jaśkowiak dziś potwierdził, że są rzeczywiście takie plany. Powiedział, jesteśmy w trybie uzgodnień. Wiemy, że do 7 grudnia uda nam się ten sezon wydłużyć. Podejmujemy działania, to jest też kwestia, czy jesteśmy w stanie w ramach bieżącego budżetu się z tym zmieścić. Tak powiedział Jacek Jaśkowiak i dodał, że jeśli sytuacja na to pozwoli, to może ten sezon będzie trwać w tym roku nawet do Bożego Narodzenia.
Deweloper wyburzył zabytkowy magazyn przy Szyperskiej, choć miał tylko go rozebrać pod nadzorem konserwatora i częściowo zachować. Radni osiedlowi są oburzeni i żądają pociągnięcia inwestora do odpowiedzialności. Miasto prawdopodobnie zgłosi sprawę prokuraturze.
Jeszcze w zeszłym tygodniu zabytkowy magazyn wyglądał tak. Teraz po zabytkowym murze prawie nic nie zostało. Deweloper niemal całkowicie wyburzył zabytek.
A co się stanie, gdy przypadkiem koparka zahaczy jakiś budynek w Starej Rzeźni, albo za chwilę na Ostrowie Tumskim też się coś dziwnego wydarzy?
Pyta oburzony całą sytuacją radny osiedla Stare Miasto Tomasz Dworek. Radny domaga się wyciągnięcia poważnych konsekwencji wobec dewelopera odpowiedzialnego za wyburzenie magazynu.
Niebywała bezczelność. Jesteśmy na Starym Mieście w Poznaniu, na obszarze chronionym przez Miejskiego Konserwatora Zabytków i ktoś sobie <laughs> pozwala na zburzenie zabytkowego muru.
Jeszcze w zeszłym roku miejska konserwator zabytków zapewniała, że budynek dawnego kapitanatu będzie stosownie wyeksponowany, choć rozmowy z deweloperem nie były łatwe.
Wskazywaliśmy na konieczność ochrony zabytkowego budynku tak zwanego kapitanatu pochodzącego z 1907 roku wraz z południową elewacją dawnego budynku magazynowego.
Według wizualizacji nowy budynek miał być zawieszony tuż nad zabytkowym magazynem, co nie przeszkadzało miejskiemu architektowi.
W Europie Zachodniej, do której staramy się równać, gdzie rozwiązania nadwieszenia budynku nowego nad starym, nadbudowy budynku starego z jakąś formą wiszącą nad jakimś przestrzenią publiczną, to nie są pomysły, które uznać należy za podstawę do krytyki.
Inwestor miał za zadanie wyeksponować zabytek i zadbać o jego stan. Budynek miał być rozebrany modułowo na duże części, tak by można było łatwo go odtworzyć z zachowaniem oryginalnych materiałów. Teraz to już niemożliwe.
Wobec inwestora zgodnie z ustawą o ochronie zabytków, opiece nad zabytkami prowadzone będą postępowania administracyjne, także będą wyciągnięte konsekwencje prawno-egzekucyjne.
Urzędnicy nie wiedzą, czy w ogóle da się odbudować magazyn przy Szyperskiej. Miasto gromadzi także potrzebne dokumenty, by zgłosić sprawę do prokuratury. O komentarz w tej sprawie poprosiliśmy też przedstawicieli dewelopera. Do czasu realizacji tego materiału nie otrzymaliśmy jeszcze odpowiedzi. Niestety, jak mówi polskie przysłowie, mądry Polak po szkodzie. Tego zabytku nie da się już odzyskać, przynajmniej w jego pierwotnej formie, ale miejmy nadzieję, że wszyscy wyciągniemy z tej całej sytuacji wnioski na przyszłość. Mateusz Menkina, Puls Dnia.
Jeszcze jedna informacja uzupełniająca. Deweloper wieczorem przekazał swój komentarz w tej właśnie sprawie dziennikarzom Głosu Wielkopolskiego. Z tej wypowiedzi wynika, właściwie przedstawiciele dewelopera tłumaczą, że posiadają stosowne pozwolenia na rozbiórkę ogrodzenia i magazynu. Inwestor uspokaja też, że jest w stanie wiernie odtworzyć południową ścianę kapitanatu. Jego zdaniem wspomniana ściana nie jest jednak zabytkiem.
To teraz jeszcze u nas kolejne informacje. Biskup kaliski Edward Janiak zrezygnował ze stanowiska. Jednak Watykan wciąż nie zakończył dochodzenia w jego sprawie, o której było głośno po filmie Braci Sekielskich. Co to wszystko oznacza dla polskiego kościoła? O tym mówił dziś na naszej antenie Zbigniew Nosowski, redaktor naczelny kwartalnika Więź.
Ta decyzja jest początkiem procesu przywracania sprawiedliwości w diecezji kaliskiej. Ma pani rację, że ona ma również znaczenie ogólnopolskie, bo pokazuje, że hierarchowie muszą być rozliczalni. Bardzo lubię używać tego słowa, które jest neologizmem po polsku. To jest tłumaczenie angielskiego accountability. Postępowanie w sprawie biskupa Janiaka było toczone w oparciu o dość nowy, bo zaledwie sprzed roku, dokument papieża Franciszka Motu Proprio Vos Estis Lux Mundi. Jest to pierwszy dokument w historii Kościoła, który wprowadził możliwość zgłoszenia przez każdego, nawet nie tylko duchownego, nie tylko katolika, ale w ogóle przez każdego, przez każdą osobę, zgłoszenia, zawiadomienia o zaniedbaniach hierarchów właśnie w sprawach dotyczących wykorzystywania seksualnego osób nieletnich. W Polsce potraktowano najpoważniej ten dokument. Z Polski jest dużo zgłoszeń w tej sprawie. To nie znaczy, że u nas było wyjątkowo źle, ale to znaczy, że u nas ten dokument pojawił się w takim momencie, w którym ludzie uznali, że rzeczywiście warto z niego skorzystać, bo wszystkie inne drogi nie działają.
Cała ta rozmowa jest dostępna u nas na wtk.pl, więc zachęcam, żebyście Państwo tam zaglądali, również na nasze media społecznościowe. To teraz jeszcze na koniec Pulsu Dnia prognoza pogody i optymistyczne wieści. Agnieszka Wolicka przed Państwem.
Dobry wieczór Państwu, czas na informacje pogodowe. Te najbliższe godziny to sytuacja, która poprawi się w pogodzie. Co prawda w nocy spodziewamy się jeszcze przelotnych opadów deszczu, ale już od rana zdecydowanie przyjemniej. Słaby wiatr, a więc te opady nie będą bardzo intensywne i nie będą niosły też za sobą jakiegoś niebezpieczeństwa. W ciągu dnia duże zachmurzenie, ale przyjemna temperatura 15 stopni powyżej zera. Słaby wiatr, a więc ta temperatura odczuwalna będzie podobna do tej, którą zarejestrujemy na termometrach. W kolejnych dniach jeszcze przyjemniej, bo już od środy temperatura rośnie, ale to w czwartek będzie najcieplej. Temperatura nad ranem w czwartek 12, w ciągu dnia aż 20 stopni Celsjusza. Do tego niebo rozpogodzi się aż do soboty. Umiarkowane zachmurzenie utrzyma się w Poznaniu. 13 do 17 w piątek, w sobotę nieco chłodniej od 11 do 14 stopni Celsjusza. Przed nami zatem cieplejsze dni. Proszę się na to przygotować i cieszyć się tymi, no pewnie ostatnimi chwilami z cieplejszą temperaturą. Dziękuję za to spotkanie z serwisem Meteo. Do zobaczenia.
Polecam Państwu jeszcze na koniec nasz adres mailowy alarm@wtk.pl. Niezmiennie możecie się Państwo kontaktować z nami właśnie pod tym adresem, do czego zachęcamy. A ode mnie na ten moment to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Jutro wieczór WTK wraca o 17:00, więc gorąco polecam i zapraszam. Spokojnego wieczoru Państwu życzę. Dobranoc.